Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Popatrzcie proszę na to, jeszcze raz przepraszam za ostrość, bo nie było ostro. Luksemburg, Holandia i Niemcy. Tu w Hanowerze prawdopodobnie to był błąd, ale aż odświeżę. Tak, prawdopodobnie nie. Tu w okolicach Hanoweru mamy komórkę konwekcyjną, a mnie obchodzi w tej chwili, co się będzie działo. No ej! Sorry, ostrości nie wyłapało. Jeśli to dotrze, to prawdopodobnie ta komórka dotrze do nas. No kurde, ostrości nie mogę wyłapać. Prawdopodobnie te komórki dotrą do nas. Ja czekam, co się będzie działo w okolicach Berlina, Polska Zachodnia. Patrzcie na to w tej chwili. Kolejna komórka w okolicach Düsseldorf. Tam coraz to śmielej komórki burzowe po prostu wybuchają. Co chwilę w Niemczech jest niestabilna masa powietrza, co chwilę coś wybucha. W Polsce już dawno jesteśmy za frontem, ale ta chwiejna masa dopiero jest tutaj, bo to widać, że tam gdzie strzela, to jest chwiejna masa powietrza. Oczekujcie kolejnych materiałów.